Witaj w kursie TypeScript dla testera Ekspresowe podstawy. Na tym nagraniu pokażę Ci, jak ekspresowo wystartować z przygotowaniem środowiska oraz napisaniem i uruchomieniem swoich pierwszych skryptów w języku TypeScript. Wszystkie dodatkowe materiały do tej lekcji znajdziesz również pod tym nagraniem na naszej stronie jaktestowac.pl. Wszystkie linki znajdziesz pod nagraniem. Do pracy z językiem TypeScript potrzebujemy dwóch rzeczy. Pierwszą rzeczą to jest Node.js, natomiast drugą to jest jakiś edytor kodu. Ja tu będę bazował na VS Code. Zatem zainstalujmy oba te narzędzia. Zacznijmy od Node.jsa. Przejdźmy sobie najpierw na stronę główną. Node.js jest to środowisko uruchomieniowe dla JavaScriptu oraz TypeScriptu, który w bardzo dużym uproszczeniu jest nakładką na JavaScript. Zatem pobierzmy sobie najnowszą wersję Node.jsa, która jest oznaczona jako LTS, czyli Long Term Support, czyli z wydłużonym wsparciem technicznym. Następnie pobierzmy sobie instalator dla naszego systemu operacyjnego. Ja tutaj korzystam z Windowsa. Ok, po chwili instalator tutaj został pobrany, zatem możemy teraz zainstalować Node.jsa. Instalacja Node.jsa jest dosyć prosta. Możemy tutaj przejść domyślnie przez wszystkie opcje, które się tutaj znajdują. Instalujemy go w domyślnej lokalizacji. Tutaj wszystko zostawiamy domyślnie. Next, install i teraz Node.js jest już instalowany. Po chwili powinniśmy dostać informację, że Node.js został zainstalowany, zatem finish. I teraz możemy się też upewnić, czy Node.js faktycznie został zainstalowany. Wystarczy, że otworzymy sobie terminal w dowolnym miejscu w naszym systemie, a następnie wpiszemy magiczne polecenie node -v i po chwili powinniśmy tutaj dostać informację o wersji Node.jsa, jaką mamy zainstalowaną w systemie. To oznacza, że Node.js został poprawnie zainstalowany, zatem teraz przejdźmy do zainstalowania drugiego naszego narzędzia, mianowicie do zainstalowania VS Code. Możemy je sobie pobrać z oficjalnej strony codevisualstudio.com, a następnie możemy pobrać instalator dla naszego systemu. Po chwili instalator powinien zostać pobrany, zatem możemy go teraz uruchomić. I tutaj również instalacja VS Code jest dosyć prosta. Wystarczy, że tak naprawdę przeklikamy się przez wszystkie tutaj opcje, klikając po prostu Next, a następnie Install. Po chwili VS Code powinien zostać zainstalowany. Podobnie jak w przypadku Node.jsa możemy sobie zweryfikować, czy instalacja przebiegła pomyślnie. Możemy to zrobić m.in. również z terminala. Wystarczy, że wpiszemy code -v i dostaniemy informację na temat zainstalowanej wersji. Ok, to mamy teraz wszystkie narzędzia przygotowane. Zatem teraz przejdźmy do napisania swojego pierwszego skryptu w języku TypeScript, a następnie pokażę Ci, jak go uruchomić. Pierwszy, taki najprostszy, kiedy sobie przygotujemy zwykły skrypt i go uruchomimy. Mam tutaj przygotowany nowy katalog i w tym katalogu umieszczę moje skrypty. Na początku muszę tutaj otworzyć VS Code. Aby najszybciej to zrobić, jeśli nie mam go tutaj w menu podręcznym, mogę otworzyć sobie terminal, a następnie po prostu wykonać komendę code To spowoduje, że zostanie otworzony VS Code i katalog, w którym aktualnie byłem, zostanie otworzony tutaj właśnie w Explorerze. Ok, to jeśli jesteśmy w odpowiednim katalogu, to stwórzmy sobie nasz pierwszy skrypt w TypeScriptie. Czyli tutaj klikamy nowy plik, a następnie nazwijmy go hello.ts, gdyż wszystkie pliki TypeScriptowe kończą się właśnie rozszerzeniem .ts. W tym pliku mogę też napisać pierwszy kod w TypeScriptie, czyli to będzie po prostu zwykły console log hello ts wykrzyknik. Jak teraz uruchomić ten skrypt? Wystarczy, że otworzymy sobie terminal, new terminal. I teraz, aby uruchomić nasz skrypt, wystarczy, że wykonamy polecenie npx tsx, a następnie nazwa z lokalizacją naszego skryptu. My tu jesteśmy w tym samym katalogu, gdzie się znajduje skrypt, więc wystarczy, że podamy jego nazwę. Enter. I teraz co się wydarzyło? NPX jest specjalnym modułem w Node.jsie, który pozwala na wywołanie innych modułów, innych skryptów. Pozwala też na wywołanie modułów, które nie znajdują się na naszej maszynie, nie są zainstalowane w naszym projekcie. Ja tutaj wywołuję taki moduł jak TSX. TSX jest nowoczesnym narzędziem, który pozwala na uruchamianie skryptów zawierających kod TypeScriptowy. Z racji, że TSX nie jest zainstalowany na naszej maszynie i mam tutaj informację, czy chciałbym tymczasowo zainstalować narzędzie TSX w moim systemie. Ja tutaj wyrażę na to zgodę, czyli yes. TSX jest właśnie pobierany i instalowany. No i po chwili nasz kod napisany w TypeScriptie został uruchomiony. I w ten prosty sposób możesz szybko prototypować kod w TypeScriptie, a następnie go uruchamiać. Sposób ten może być przydatny, jeśli mamy proste skrypty i chcemy je szybko uruchomić. Natomiast przy bardziej skomplikowanych projektach warto przygotować projekt TypeScriptowy. I teraz pokażę Ci drugą opcję, to właśnie stworzenie projektu i uruchamiania skryptów właśnie w takich projektach. Zatem w tym celu tutaj skorzystam z katalogu, który już wcześniej miałem przygotowany. Najpierw usunę sobie ten plik, który tutaj wcześniej napisałem. I mam teraz tutaj pusty katalog. I w tym pustym katalogu muszę zainicjalizować projekt. Aby to zrobić, wystarczy, że wykonam polecenie npm init -yes. Spowoduje to, że w pustym katalogu zostanie przygotowany plik package.json. Przełącznik -y spowoduje, że plik package.json zostanie stworzony z domyślnymi tutaj parametrami, takie jak nazwa, wersja i tak dalej, a bez tego przełącznika bylibyśmy tutaj zapytani o wypełnienie każdego z tych pól. Jednak z racji, że to jest plik tekstowy, to później możemy też go modyfikować. Ok, to mamy teraz przygotowany package.json, to zainstalujmy sobie wymagane paczki. I teraz, aby nasza praca z TypeScriptem i typami była komfortowa, potrzebujemy zainstalować sobie dwa moduły. Pierwszym modułem jest moduł TypeScript. Aby go zainstalować, wystarczy, że wykonamy polecenie npm install TypeScript, enter. Ok, a drugą paczką, którą powinniśmy zainstalować, to jest types node, która spowoduje nam dostarczenie typów z Node.jsa, co może znacząco ułatwić nam pracę. Zatem enter. Po chwili ta paczka powinna zostać zainstalowana. Możemy się też udać do package JSON i tutaj zobaczysz, że mamy sekcję dependencies i w tej sekcji mamy tutaj oba te moduły zainstalowane w aktualnych wersjach. Również co ważne, pojawiły się tutaj jeszcze też package lock, który zawiera informacje szczegółowe na temat wersji, jak i node modules, gdzie zawierają się właśnie zainstalowane przez nas paczki. Ok, to mamy przygotowany projekt. To podobnie jak poprzednio możemy sobie tutaj przygotować skrypt w TypeScriptie. Możemy to zrobić podobnie jak poprzednio, czyli znowu hello.ts, a następnie podobnie jak poprzednio console.log, a następnie hello i to spowoduje wypisanie informacji na konsoli. I aby uruchomić ten skrypt i podobnie jak poprzednio możemy wykorzystać w konsoli polecenie npx tsx hello ts. Natomiast możemy sobie też w pliku package.json przygotować nowy skrypt w sekcji scripts, na przykład o nazwie hello, a następnie komendę, która się będzie pod nim kryła, czyli npx tsx hello.ts. No i później na konsoli wystarczy, że wywołamy komendę npm run hello, czyli wykorzystujemy tutaj npm run oraz nazwę skryptu, który znajduje się w scripts, a po kliknięciu Enter dostaniemy wynik działania naszego pierwszego skryptu w package.json. Jeszcze na koniec, dlaczego warto przygotowywać tego typu projekty? To rozwiązanie sprawdza się, gdy mamy bardziej skomplikowane projekty, wykorzystujemy jakieś zewnętrzne moduły lub konfiguracja skryptów jest bardziej rozbudowana. Tak wygląda ekspresowe przygotowanie środowiska, napisanie pierwszych skryptów oraz ich uruchomienie. Wszystkie materiały do tej lekcji znajdziesz też pod tym nagraniem na naszej stronie jaktestowac.pl. A jeśli chcesz poznać TypeScript dokładniej, jak przygotować projekty, czym jest transpilacja, czy jak wygląda migracja z JavaScriptu do TypeScriptu, to zapraszam Cię do naszego kursu. Tam w detalach omawiamy te wszystkie zagadnienia. A kursy o JavaScript i TypeScript wchodzą w skład naszego kompleksowego materiału o profesjonalnej automatyzacji z Playwright. Więc jeśli interesuje Cię automatyzacja, to koniecznie sprawdź tam te materiały. Jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry oraz zasubskrybuj nasz kanał, dzięki temu nie ominą Cię nowości, które będziemy tutaj publikować. W komentarzu również daj mi proszę znać, w jaki sposób preferujesz uruchamianie skryptów w języku TypeScript. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!